Dzień dobry Państwu. Nazywam się Grzegorz Leśniak i chciałbym przedstawić Puls Rynku, czyli nasz tygodniowy komentarz ekonomiczny przygotowany dla doradców oraz klientów firmy Profit Doradcy Finansowi. Wojna na Ukrainie trwa już ponad miesiąc, a rynki finansowe próbują jakoś zaadoptować się do tej nienormalnej sytuacji. Poza tym inwestorzy coraz bardziej biorą pod uwagę nie tylko bieżące czynniki militarne, takie jak przebieg walk czy ryzyko eskalacji konfliktu, ale również konsekwencje długoterminowe wojennej rzeczywistości. Można być pewnym, że wojna wpływa i będzie wpływać na inflację. Na razie przede wszystkim poprzez wzrost kosztu surowców energetycznych i żywności. Dynamiczny wzrost cen, który był już światowym, z nielicznymi wyjątkami, na przykład w postaci Chin, problemem przed wojną, teraz jeszcze mocniej daje znać o sobie. Jeśli banki centralne będą chciały realnie walczyć z, z ryzykiem długotrwałej inflacji, a jeszcze gorzej z ryzykiem stagflacji, bo wojna może też przyczynić się do wyraźnego spowolnienia gospodarczego w wielu rejonach świata, to stopy procentowe będą rosnąć, a co za tym idzie, w górę będą szły rentowności obligacji. I to było widać w zeszłym tygodniu. Inwestorzy wyprzedawali obligacje, tym samym już podnosząc te rentowności. Co do rynku akcji, to też pojawiają się komentarze, że gdzieś te pieniądze z obligacji muszą przepłynąć i niektórzy spodziewają się, że przynajmniej ich część pójdzie właśnie na rynek akcji. Chociaż zapewne, gdyby ten scenariusz miał się sprawdzić, to bardziej w cenie byłyby spółki typu value, z pozytywnymi przepływami pieniężnymi, z produktami, usługami odpornymi na inflacyjny spadek popytu oraz z historią hojnej polityki dywidendowej. A jeszcze z ciekawostek ze świata rynku akcji, to Rosjanie postanowili otworzyć swoją giełdę akcji, ale po swojemu. Ruski mir na parkiecie w Moskwie wygląda tak, że przywrócono obrót tylko niektórymi walorami, zakazano sprzedaży swoich akcji wstrętnym zachodnim spekulantom imperialistom, nie mówiąc już o całkowitym zakazie zarabianiu na spadkach, czyli tak zwanej krótkiej sprzedaży. Efekt był taki, że spadki były, ale nie gigantyczne. Ale jak długo taka farsa wolnego handlu będzie się odbywała, trudno teraz wyrokować. Na międzynarodowym rynku zyskiwał za to rubel, bo chętnych na rosyjską walutę przybyło, kiedy Putin ogłosił, że Gazprom będzie się rozliczał za gaz właśnie w rublach, tym samym zmuszając zagranicznych odbiorców z tak zwanych nieprzyjaznych państw do kupowania rubli za twardą walutę.
Duża część odbiorców już zadeklarowała, że na walutowy szantaż się nie zgodzi. Kto wie, czy nie będzie to kolejny spektakularny strzał we własne kolano Rosjan, bo zmotywuje tylko państwa europejskie do jak najszybszego zastąpienia rosyjskich surowców. W kraju giełdowy WIG zyskał w tydzień trochę ponad procent, mniej niż Wall Street, ale więcej niż wiele giełd europejskich, z których część skończyła nawet tydzień pod kreską. Złotówka dalej jest słaba i chwiejna, a obligacje, podobnie jak w innych krajach, wyraźnie traciły zainteresowanie inwestorów, co akurat u nas sprzężyło się z ogłoszeniem przez rząd obniżki podatków, czyli de facto cichego rozmontowania kontrowersyjnego Polskiego Ładu. Coś, co może się podobać potencjalnym wyborcom, zwłaszcza jeśli miałby się pot-, miałyby się potwierdzić plotki o wcześniejszych wyborach, kiedy rządzący chcieliby wykorzystać wzmożenie patriotyczne wokół ośrodków władzy po wybuchu wojny, już niekoniecznie pozytywnie jest oceniane przez ekonomistów. Taka obniżka podatków, która ma kosztować budżet przynajmniej kilkanaście miliardów złotych w tym roku, to nie tylko kolejny czynnik inflacjogenny, a tych nam raczej w tych trudnych czasach nie potrzeba, ale również powód, dla którego rząd będzie się musiał jeszcze bardziej zadłużać, a to może mieć jeszcze mocniejszy wpływ na wycenę polskich obligacji. Oprocentowanie naszych dziesięcioletnich obligacji, sięgające już powyżej pięciu procent, jest wyższe niż czeskich odpowiedników, chociaż w Czechach stopy procentowe są na wyższym poziomie. Nie mówiąc już na przykład o obligacjach litewskich, oczywiście eurowych, gdzie wprawdzie inflacja jest już kilka miesięcy powyżej dziesięciu procent, ale stopy są takie jak w całej strefie euro, czyli praktycznie zerowe, a oprocentowanie wspomnianych obligacji, które również w ostatnim czasie urosło, sięga trzy czwarte procenta. No, ale za to Litwini wyzbyli się swej niezależności monetarnej, z której wielu polskich polityków i ekonomistów z prezesem N B P na czele jest tak dumnych. Dziękuję Państwu za uwagę i na kolejny Puls Rynku zapraszam w następny poniedziałek, już w kwietniu. Do zobaczenia i wciąż nieustająco niech żyje wolna Ukraina.